Widzieliście zdjęcie zalanego Elbląga? No to teraz zapytajmy, dlaczego z polskich wód pozwalniano osoby, które specjalizowały się w sprawach powodzi, zabezpieczenia przed powodzią. Te, które wiedziały, kiedy i w jakim stopniu napełnić zbiorniki retencyjne, kiedy wodę spuścić ze zbiorników retencyjnych, żeby zmniejszyć zagrożenie powodzią. To jeszcze się zapytajmy, w jaki sposób została zrealizowana kwota, która trafiła na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, na pomoc dla powodzian. A jak wywiązał się z obowiązku pomocy powodzianom pan Kierwiński, który teraz trafił na ministra Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji? Dlaczego w zeszłym roku w powodzi nie zostały wykorzystane odpowiednie urządzenia, takie bariery rozstawiane, które miały zmniejszyć ryzyko pójścia fali na miejscowości? Dużo jest tych pytań, ale tak naprawdę to trzeba by pytać rząd o różne dziedziny gospodarki, zaniedbania, nierealizowane inwestycje itd. A przecież przysięga, którą składa premier i poszczególni ministrowie, obowiązuje ich nie tylko do przestrzegania konstytucji, ale także do stawiania dobra narodu jako głównej swojej sprawy do pilnowania. I co? Dla zmylenia jest próba oskarżania czytelnego, wyrazistego lidera Społecznego Ruchu Obrony Granic, że rzekomo źle się odnosi do służb mundurowych? Robert Bąkiewicz? Ten, który uczył nas murem za polskim mundurem i dalej w ten sposób kieruje swoim społecznym ruchem obrony granic? Rządzie, rządzie, przypomnij sobie, co robisz ze swoją przysięgą, którą każdy z ministrów i premier i wicepremierzy składali. Przypomnijcie sobie te słowa. Przypomnijcie sobie swoje 100 konkretów i różne inne sprawy.
Rachunek sumienia, taki bardzo, bardzo solidny rachunek sumienia. Myślę, że jeśli byłby prawidłowo przez Was przeprowadzony, to być może doszlibyście do wniosku, że najwyższy czas, aby odpuścić już sprawowanie tego urzędu, dać możliwość wykazania się osobom kompetentnym w poszczególnych obszarach.